I hejka kochani. Dzisiaj takie coś będę robiła pastereski. Już trochę zrobiłam wczoraj. Jak jedzie, możecie jechać na mój koncert. W sobotę o piątku i na mojego albo nie ma, albo na wiosnę. Chyba wiosnę, bo możecie pojechać na mój koncert, bo będę miała na mój koncert na inny rok. Mm. Ale może mogę zawsze prosić, jak podajcie na mój muchaniec i dajcie łapkę górę i subika na dole, bo jak nie, to musicie podać na mój muchaniec. No i tak samo. Musicie podać na numer cztery i pięć, numer B, nie, numer B, B albo trzy i dobra, żółty dom, żółty dom, taki biały, bez furtki, numer cztery. Jak to żyje, raczej nie wiem, ja tego nie umiem powiedzieć. Mm. Dobra. Myślałam, że mam małe. Mm. No może ty padasz na taki muchaniec. Tam są takie ciągniki, drugi dom biały. No. No taka panceradka trochę. O. Taka, muszę tylko zrobić. Ale teraz robimy coś innego, bo moja babcia zrobiła tyle. O. Kurczaki, kto tak szybko? Kombajn jak szybko jechał. I traktor tak szybko jechał? Wow. Masakra. Te na koniec do dzisiaj. Pa!